Lecimy, kochani. Teraz zobaczymy, co też dla tej naszej Europy na początku. Polecimy sobie. Mamy sąsiadów, tak? Mamy sąsiadów, więc lecimy. Rosja. Rosja bida, ale coś otrzyma, ale zostanie zdradzona. Jest bardzo niebezpiecznie przez ten rok w Rosji, słuchajcie, bo jest niebezpiecznie, ponieważ tak jakby tutaj jest państwo, które pomaga, tak, ale czerpie wielkie zasoby. Tutaj runie, tutaj coś na przestrzeni 10 tygodni, 10 miesięcy runie, zostanie coś zabrane, albo tak jakby z czegoś się Rosja nie wywiąże, jest gotowa na wszystko. Słuchajcie, postawiła tak jakby na jedną kartę Rosja w tym roku. Tu jest niebezpiecznie, mimo że każdy mówi, że jest to lew bez zębów, tak? Natomiast ja bym powiedziała, że tutaj możemy się oszukać. Mało tego, coś możemy otrzymać od Rosji i to coś oszukanego, coś złego, coś, znaczy my no ogólnie, świat może otrzymać coś od Rosji, ale jednocześnie i Rosja może zostać mocno oszukana, tak jakby w jej mniemaniu zostać oszukana, albo zostanie jej coś zabrane, ale myślę, że podarowane. I tutaj, moi drodzy, aż powiem szczerze, jakieś siódemka mieczy i wieża, i jest to w kole fortuny, czyli los się dla Rosji odwraca, to jest jedno, ale tak jakby jest tu coś oszukanego. Tutaj Rosja może działać w bardzo podstępny sposób, tak jakby zwalać winę na kogoś innego, a coś zrobić, coś zadziałać, bo to jest coś otrzymujemy w każdej formie, wiecie, to mogą być najgorsze formy. Ale tutaj tak jakby Rosja zaczyna, Rosja zostaje rozliczona, tak, czyli zaczynają się rozliczenia, bo to są bardzo silne karty, jeżeli chodzi o pieniądze, jeżeli chodzi o zasoby, jeżeli chodzi o dokonania, a przede wszystkim o czyn, którego się dopuści, tak, bo to jest wielki czyn, to jest czyn na skalę światową. Ja bym powiedziała, że tutaj będzie próbowała się z tego wymigać. Niestety nie da się, absolutnie nie da się, bo tutaj jest przede wszystkim ktoś z trygonu powietrza. Ludzie z trygonu powietrza w Rosji będą bardzo mocno rozliczeni z tego tytułu, ale tu jakieś oszustwo. Rosja zostanie ograna w jakiś sposób bardzo, bardzo mocno i tutaj bym powiedziała, że świat w jakiś sposób zwycięża odnośnie pieniążków. Tutaj zostaje Rosja zdradzona pod kątem pieniędzy lub niewypłacalności. No i tutaj co się w Rosji dzieje? W Rosji są pożary, słuchajcie, w Rosji są pożary. W Rosji jest tak jakby, będzie jakaś afera ze złotem, związana ze złotem. Tutaj mi się pokazuje Wybuch, ale też i trzęsienia ziemi, ale jest wybuch. Tutaj są katastrofy naturalne i tego będzie dużo. Naprawdę będzie dużo, bo tu są katastrofy naturalne, ale też katastrofy kontrolowane, czyli tutaj w Rosji będą się różne, będą miały miejsce rzeczy, natomiast tak jakby bardziej bym powiedziała, że na ulewy, słuchajcie, ulewy, bo tutaj najbardziej mi się tu kojarzy, ale jednocześnie jakieś wypadki, tak, być może jakieś samolotowe, tutaj będzie związane coś z samolotem, bo tutaj jest te koło fortuny, tutaj jest lot, tak, ale będzie coś oszukanego tutaj, albo Rosja oszuka, będzie próbowała oszukać przy jakiejś katastrofie, przy czymś, co będzie bardzo złego, albo to Rosję ktoś oszuka, ktoś coś da, ale będzie to oszukane, będzie to niesprawne, będzie to niedobre, natomiast tak jakby Rosja zostaje w jakiś sposób, jest bardzo niebezpieczna w tym roku, moi drodzy. Pokazuje się, że dla świata Rosja jest bardzo niebezpieczna. Tutaj faktycznie, mimo że, jak to się mówi, lew nie ma zębów, to będzie chciał pokazać to, co potrafi, tak. Więc tak jakby na to trzeba zwrócić uwagę. Jest zagrożenie od Rosji, jest, ale to dla całego świata, nie tylko dla nas, ale dla całego świata również. Lecimy Białoruś. Co dla Białorusi? Czwórka denarów, a Białoruś koniec współpracy jakiejś, koniec współpracy, prośba. Myślę, że Białoruś zwraca się do sąsiadów. Myślę, że Białoruś zakończenie jakiejś współpracy, zakończenie dobrego losu, zakończenie czegoś. Białoruś szuka sprzymierzeńców w świecie, poza granicami. Tutaj szuka swoich szans, czegoś, co nie zrobiła, czegoś, co nie dokończyła i szuka tutaj w jakichś mocarstwach, czyli tak jakby tutaj szuka u mocarstw, tak? Tutaj szuka tak jakby tu jest pogodzenie, tu jest przebaczenie, tu jest chęć rozmowy, tu jest tak jakby chęć zapomnienia czegoś. No powiem tak, front Białorusi się zmienia, ale w Białorusi, słuchajcie, tutaj chodzi o pieniążki, tutaj chodzi o domy, tutaj chodzi o wodę jednocześnie i tutaj tak jakby zostaje coś pogrzebane, tutaj zostaje tak jakby, myślę, że tutaj się dużo zmieni odnośnie osoby rządzącej również, tak jakby coś się tutaj zadzieje, tutaj jest coś związane z serduchem i z kośćmi osoby rządzącej, więc tak to mniej więcej wygląda, ale Białoruś zmienia całkowicie front, moi drodzy. Dobrze, polecimy Niemcy. Polecimy Niemcy. Co dla Niemiec? Odpłynięcie.
Niemcy chcą w świat, Niemcy nie chcą świata, Niemcy zamykają się na świat, Niemcy obserwują, Niemcy się czegoś boją, Niemcy się boją biedy, bo to jest tak jakby koniec jakiegoś tworzenia, ale znajdują sposób. Tu jest rozejście się z niektórymi państwami, dosłownie rozejście się, 2, 4, 6, 7. Niemcy odchodzą od czegoś, Niemcy w Niemczech jest duże, nie wiem o co chodzi, ale tak jakby zdanie sobie sprawy, że albo jest mało ludzi, albo tak jakby coś nie zadziałało i trzeba odejść od jakiegoś systemu, od jakiegoś funkcjonowania. I to jest tak jakby Niemcy odpływają, bardzo dużo Niemców idzie w świat, tak ogólnie idzie w świat, tak jakby rusza, obserwuje jakieś ruchy. Niemcy są w energii obronnej, bardzo mocno w energii obronnej, ale jednocześnie tak jakby boją się czegoś, co jest ze świata, obserwują, przyglądają się, coś tworzą, wyciągną jakąś lekcję jednocześnie, nie powinno być tutaj źle, bo tutaj tak jakby zbierają wiadomości, które mówią, że Europa się zubaża, tak, ale powiem tak, Niemcy znajdą się w tej sytuacji bardzo, bardzo dobrze, jak rzadko kto, bo będą świętowały, tak, coś tutaj jest, tu jest jakiś rozejm, tu jest jakiś podpis, tu jest jakieś tworzenie, tu jest stworzenie czegoś, co da im na jakiś czas, przynajmniej na 19 miesięcy, jakiś spokój, czy pseudo spokój, ale to jest podpisywanie czegoś, ale tak jakby ze światem, z daleka ze świata, a jednocześnie zamknięcie się na świat, czyli tak jakby na inne granice. Tak, nie wiem, czy nie będzie zamknięcia też. Może, bo mogą być jakieś granice zamknięte, zwiększone kontrole, bo to jest obserwacja, przyglądanie się, ale Niemcy są zamknięte na świat. Natomiast Niemcy w wielkiej biedzie będą. Myślę, że w 8 miesiącu, nie wiem o co tu chodzi, coś tutaj jedno odejdzie, będzie musiało odejść z bólem, ale narodzi się coś nowego w Niemczech i będzie to naprawdę bardzo satysfakcjonujące dla tego narodu. Tak, a myślę, że jednocześnie dla państw ościennych, nie wiem o co chodzi, ale coś tu nowego, słuchajcie, zawita w Niemczech. Jeżeli chodzi o katastrofy, woda, moi drodzy, woda, tutaj są jakieś choroby, tutaj są jakieś choroby, powtarzalne sytuacje, tutaj jest tak jakby cały czas woda mi się najbardziej pokazuje, moi drodzy, i coś się zadziewa w górach, coś bardzo ważnego wydarzy się w górach. Nie wiem o co chodzi, ale tu jest jakaś strata, chodzi o ziemię, być może jakieś skażenie, nie wiem o cóż tu chodzi, ale tak jakby zadziewa się to w górach, tak? A w górach ewidentnie jakiś pagórkowaty, może chodzić o wodę też jednocześnie. Tutaj sobie bym powiedziała, że tutaj są podtopienia po wodzie, ale jednocześnie mamy świat, świat jest wichurą, świat jest tajfunem, świat jest huraganem, kontrolowanym, tak? Ale na to trzeba zwracać uwagę. I tutaj też są trzęsienia ziemi, kochani. Tu mi się pokazuje, że otrzymają coś, czego nie mieli wcześniej. Tak jest, ale oni o tym wiedzą.
Oni o tym wiedzą. Tu jest jakiś pożar jeszcze, pożar w słonecznej części Niemiec, w takiej, gdzie, jak to się mówi, nie pada śnieg, tak? Jest takie miejsce w Niemczech, bo nawet nie wiem, ale słoneczne miejsce, gdzie nie pada śnieg, to tam wybucha jakiś pożar, jakieś ognisko zapalne, być może pożar zupełnie w innej formie, ale Niemcy sobie poradzą tutaj, natomiast są tak jakby nastawione na jakąś stratę, że coś odchodzi starego i idą po coś nowego. Francja. Ja tylko tak z grubsza polecę, dobrze, tą Europę. Francja. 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 Czegoś nie widzi. Francja to już nie jest ten kraj. We Francji cały czas coś się dzieje. Francja czegoś nie chce zauważyć. Francja tak by oddzieliła się od części Francji. Nie wiem, Francja od Francji się oddzieliła, czyli tak jakby różne tutaj zdarzenia, dużo aktów prawnych. Tutaj chodzi o pieniądze, tutaj koniec jakiegoś rozdawnictwa. Tutaj będzie szukała jakichś nowych możliwości Francja. Tutaj bym powiedziała, że pomoże frakcja, być może Unia Europejska, być może, ale kobieta pomaga Francji bardzo mocno. Czy sobie Francja, tutaj jest diabeł. Droga Francjo, tutaj mi się pokazuje brak pieniążka. Brak pieniążka we Francji, brak tak jakby stabilności, równowagi. Tutaj jest wielonarodowość, taka pokazuje mi się wielonarodowość, która chce zacząć rządzić. Tutaj jest wielka bitwa, gonitwa, ale tutaj jednocześnie ja myślę, że tutaj Francja sobie z tym poradzi. Tylko tak jakby jest coś odgrodzone, to tak jakby były odgrodzone, słuchajcie, miasta, dzielnice, coś podgradzane. Francja się od tego odgradza, ale jednocześnie i urzędowo, tak? Bo to jest tak jakby urzędowo się od czegoś odgradza Francja. Francja idzie po coś nowego, będzie coś podpisywać, będzie to diabelskie, wręcz bym powiedziała, chodzi o kasę, tu są jakieś pożyczki. Nie wiem czemu, ale pokazuje mi się, że Francja bierze jakieś pożyczki dla równowagi, ale i Francja wchodzi w coś nowego. Francja tak jakby działa, Francja działa na świecie, Francja wprowadza coś odnośnie pieniędzy, odnośnie czynszów, odnośnie ludzi i zdrowia, tak? Czyli będzie wprowadzony jakiś dekret, jakaś ustawa, ale tak jakby dla równowagi, że coś musi zostać zakończone, żeby coś mogło funkcjonować i to będzie diabelskie, aczkolwiek prowadzące tak jakby do... I będzie to dotyczyło osób, ludzi, tak jakby być może aborcji, bo tutaj jest być może związków, ale tak jakby wejście na prywatne pole i tutaj będzie tak jakby jakiś dekret, być może czegoś nowego, tak, być może zdrowia też jednocześnie, bo też tak może być, ale dużo tutaj się we Francji też zmieni. I powiem tak, małym nakładem, mało tego, Francja coś otrzyma i Francja coś da ludziom, ale ludziom pracującym, ludziom pracującym da jakieś spełnienie małym kosztem, tak jakby małym kosztem, że coś będzie dla tych ludzi dane. Natomiast dla tych, którzy tylko otrzymują, zostanie coś zabrane, tak? Tutaj jest odpłynięcie. Jeżeli chodzi o coś, co może się wydarzyć we Francji, to tutaj są, ja bym powiedziała, tu są zamieszki, tutaj jest woda, tutaj są łzy, kochani, tutaj jest sąd, policja bardzo mocno, tu jest spisywanie swojego losu, tutaj jest tak jakby deportacja, bo to jest pokazane deportacja, czyli dla cudzoziemców uważajcie, bo zostaniecie deportowani, wywaleni tak jakby. Trzeba uważać, bo to jest tak jakby nie zajmować jakiegoś głosu, stanowiska, ale tu chodzi też o mieszkania. Tutaj chodzi tak jakby o nieruchomości, że ktoś komuś zostanie coś zabrane, a ktoś coś dostanie, tak? Najbardziej mi się to rzuca, moi drodzy. Jeżeli chodzi o Francję, no to tutaj tylko widzę bardziej pożary. Pożary, coś związane z budynkami, ze sklepami. Budynki najbardziej, chociaż jest tutaj powódź, tak, bo tutaj mamy powódź, ale to jest wczesną wiosną i tutaj jest pod koniec lipca, tak, no to tutaj może być to. Później nie widzę nic, no tutaj może być lekkie też, słuchajcie, nie wiem czemu, ale nadal odnoszę wrażenie, że w tym roku, że przez cały ten rok, jaki będzie, cała Europa, nie prawie cała Europa zadrże lżej czy bardziej, ale tak aż chodzi to we mnie, że tak mi się wydaje, że tak właśnie będzie, że każde państwo, mimo jeżeli chodzi o trzęsienia ziemi, to jednak w tej Europie odczujemy mniej, bardziej być może nawet nie odczujemy, ale te trzęsienie ziemi w naszym państwie będzie. Tak mi się, moi kochani, wydaje. Ale Francja spisuje swój nowy los, czemuś się też jednocześnie poddaje i o coś przestaje walczyć, bo to jest pokazane, że nie walcz, ale będzie wiodła też prym w czymś. Nie wiem, czy w jakiejś odbudowie, czy nie w jakiejś odbudowie, czegoś odbudowie, tworzeniu czegoś, bo tu są nowe sojusze, nowe postanowienia, ale to już są takie jakby takie światowe, tak? To nie są takie światowe sojusze, więc tak jakby tutaj będzie się do czegoś posuwała. Dobra, zobaczmy Włochy. Zobaczmy Włochy.
Zobaczmy Włochy. Co we Włoszech? Obrona, woda, woda i ogień, tak? Woda i ogień we Włoszech. Czyli tutaj trzęsienia ziemi, podtopienia, uwaga, zatrzymanie przemysłu w części kraju, nadal trzęsienia ziemi, tak? I tutaj coś się dzieje, ale tu jest tworzenie, Włochy coś otrzymają, ale troszkę tutaj leniuszka widzę u Włochów, 2, 4, 6, 7, tak jakby Włochy nie za bardzo miały ambicje do pracy, słuchajcie, nie wiem czemu, pokazuje się, mam jakieś podłoże, tutaj z czegoś korzystam, tutaj jest mi coś dane, jestem królową Europy, tak jakby, i czerpię z tego, i na razie czerpię z tego, co jest, natomiast tak jakby czerpię. Uważajcie we Włoszech na pożary dodatkowo i tutaj są naprawdę, tu są spore powodzie, tutaj są spore powodzie, tu jest obrona przed powodzią, przed pożarem niekoniecznie, chociaż może być, wiecie, to jest obrona, tak, przed żywiołami, natomiast tak jakby jakiś nieurodzaj, chodzi o jakiś nieurodzaj jednocześnie też, moi drodzy, ale nie widzę we Włoszech jakiejś ambicji, czegoś, co się dzieje, zawieszone jest coś, tu jest tak jakby gospodarka, coś się dzieje, tu się coś zawiesza, tu jest tak jakby fantazjowanie, tu jest czerpanie z poprzednich lat, tak jakby lecenie na opinii, ale takie dopiero bym powiedziała, że może w marcu przyszłego roku coś zostanie uchwalone, coś, co się nie spodoba ogółowi, tak, ale tutaj są, tu mogą być zamieszki, tak, ja myślę, że marzec, kwiecień mogą być zamieszki, bo coś się komuś nie spodoba, tak, coś, czegoś będzie mało i tu mogą być jakieś zamieszki czynne, tak, tutaj chodzi też i o młodzież jednocześnie, ale chodzi też o pieniądze, natomiast tak jakby rząd nie do końca tutaj coś robi dla obywateli, tak, jednocześnie. I tutaj jest takie prześlizgnięcie się, aczkolwiek coś zostanie tak jakby rządzący zostawił coś Włochom, tak jakby do wyboru. Co chcecie wybrać, czy to, czy to, tak jakby nie wiem, czy socjal i życie na socjalu, czy chcecie pracować, bo tu się bardziej pokazuje, że jeżeli chodzi o pracę, to będzie to większy luksus i nie dla każdego. Tak mi się to, kochani, pokazuje, ale widzę Włochy strasznie starzejące się, słuchajcie. Jest to Włochy, to jest stare państwo, niewiele tutaj się, nie widzę tutaj w ogóle, jak to się mówi, młodości, tak, chociaż no aczkolwiek, ale tutaj widzę stałe pary, stare pary, tutaj jest tak jakby, jest tu podłoże, ale tak jakby zawieszenie dzietności, bardzo mała dzietność we Włoszech. Tutaj nad tym Włosi powinni by popracować, tak, także tak to, kochani, widzę. Turcja.
Turcja. Co dla Turcji? Co dla Turcji? Oj, oj. Oj, oj. Powiem tak, wielki problem. Też Turcja została w jakiś sposób pominięta. Nie wiem, czemu tu się pokazuje. Turcja została pominięta. Turcja tak jakby, ale Turcja uważa, że to, co spotyka ją, to jest tak jakby wina państw Europy. To jest tak jakby obwinianie. Turcja tutaj będzie działać. Turcja jest mocno zubożona każdymi żywiołami, tak? To jest każdy żywioł, to jest ogień, woda, powietrze i ziemia, tak? Czyli tak jakby tutaj jest jakiś nieurodzaj na cały ten rok kolejny, czyli Turcja tutaj z czymś się będzie, tutaj będzie się z czymś bardzo mocno tak jakby biła. Tutaj spójrzcie, tutaj w szczególności nacisk jest, słuchajcie, na wodę i na powietrze. Ale czy sobie Turcja poradzi? Poradzi. Turcja zbierze jakieś pieniążki, ale nie otrzyma tyle, ile powinna otrzymać. Czyli tak jakby tu jest pokazane, że tutaj się coś zakończy, tak? Coś się zakończy w szczególności dla tureckich kobiet, ogólnie dla kobiet w Turcji, tak? Coś się tutaj zakończy dobrego. Natomiast Turcja mimo problemów, które spotkały, tak, kataklizmów, to tutaj sobie poradzi. Natomiast ale ta pomoc zostanie w jakiś sposób zamknięta dla Turcji. Tu się pokazuje, że Turcja musi powalczyć sama, z czymś sobie poradzić. Czy Turcja wróci do normalności? Wróci, ale to jeszcze nie w tym roku. Myślę, że na przestrzeni 2 lat z czymś sobie poradzi, natomiast nie koniec tego, co się dzieje w Turcji, co się działo na przestrzeni ostatniego roku. To jeszcze nie koniec. Mało tego, tutaj jest tak jakby wielki nacisk będzie postawiony na wiarę. Nie wiem, o co chodzi, ale bardzo mocno będzie coś związane z wiarą, tak? Czyli tak jakby wiara ponad wszystko, ale jednocześnie tak jakby tutaj cały świat się zwróci odnośnie wiary w jakiś sposób. Na Turcję zwróci uwagę, tak? I tutaj chcę powiedzieć, że Turcja bardzo mocno w tym roku zubożeje przez ten kolejny rok, natomiast czy się z tego pozbiera? Tak, bo znajdzie źródło do otrzymania tego, co jest jej potrzebne, czyli Turcja z czegoś wyjdzie, ale jeszcze nie teraz. Turcja potrzebuje jeszcze tych, myślę, że około 1,5 roku, żeby z czegoś wyjść, do 2 lat, ale jak wyjdzie, no to, moi drodzy, stanie się tym magiem, który jest tutaj, już działa magicznie, żeby wyjść z czegoś, żeby się budować z czegoś, żeby się podnosić. Turcja wie, co się jeszcze zadzieje, bo Turcja tak jakby już to śledzi, obserwuje, jeżeli chodzi o kataklizmy, o to, co się zadziewa odnośnie gospodarki, ale tak jakby jest o 2 kroki mimo wszystko do przodu i ona już na coś czeka, tak? Tylko tak jakby tutaj jakiś kraj czy jakieś ugrupowanie Postęp będzie się odsuwało od Turcji, tak nie pomoże, ale Turcja i tak sobie bardzo ładnie poradzi. Natomiast coś w Turcji dla kobiet jest jakiś uszczerbek, jeżeli chodzi o kobiety w Turcji. Na to warto zwrócić, kochani, uwagę. Natomiast kataklizmy jeszcze będą i to mocne na ten rok. Zobaczmy Anglia i Wyspy. Dobrze, już to razem wezmę. Anglia i Wyspy. Anglia. Anglia sobie na coś nie pozwoli. Anglia pogrozi palcem. Na coś sobie nie pozwoli. Anglia rozszerzy swoje rzeczy. Powiem tak, nawet troszeczkę jest Anglia samotna w pewnych rzeczach. Tutaj jest troszeczkę, tutaj jest jakiegoś bałaganu, tutaj coś runie, tak? Tutaj jest jakaś współpraca, tutaj ktoś wyśmiewa, tu jest jakieś wyśmiewanie Anglii, ale niepotrzebnie, bo Anglia, tutaj sobie i wyspy, tutaj sobie z czymś poradzą, mimo że są, to jest tak jakby wszyscy są oddzielnie, ale jak przyjdzie bieda, ta dziesiątka mieczy, to Anglia i wyspy to jest tak jak jedność, tu się pokazuje, że się łączą, tak, bo to jest połączenie i tutaj będzie jakieś świętowanie. Anglia coś pokaże w tym roku. Jednocześnie tak jakby myślę, że pokaże, nie wiem, czy Unii Europejskiej, czy jakiemuś innemu, nie wiem, chodzi tutaj o jakieś państwa, o mnogość państw, które tak jakby staną naprzeciw Anglii, to Anglia coś tutaj pokaże, pokaże swoją władzę, będzie samotna w tym, ale małym kosztem naprawdę pójdzie tak jakby po dobry los dla siebie. Anglia jest w czymś niezależna przede wszystkim. Nie sądzę, żeby... Jest tutaj zubożenie, moi drodzy, i w Anglii na wyspach jest jakieś zubożenie, bo pokazuje się, że jest tak jakby wielki problem. Tutaj jest dom, tutaj chodzi o domy, tutaj chodzi o pracę, tutaj chodzi o jakiś socjal, tutaj chodzi o jakieś prawa, tak coś runie jednocześnie i runie praca. Ale moi drodzy, i tak sobie poradzicie, i tak sobie poradzicie, bo tu się pokazuje, że Anglia ma jakieś sposoby. Naprawdę tu są jakieś sposoby, tu jest jakieś zawalczenie o coś, ale może chodzić o pracę, może chodzić o pracę i o lokale, bo tutaj się pokazuje lokal, miejsce zamieszkania, miejsce pracy, że tutaj coś może runąć, tak, praca, czyli może być jej mniej, może być dużo mniej płatna, ale tak jakby to, co robi rząd angielski, słuchajcie, jest dobre, bo to jest mimo, bo teraz jest rząd angielski samotny w czymś, w czymś jest wyśmiewany, a tak naprawdę znajdzie tak jakby zapotrzebowanie na coś, stworzy coś, że mimo, że będą mniejsze pieniążki, to tak jakby dacie sobie wszyscy radę, tak nie pozwoli, czyli dba. Dba mimo wszystko, jeżeli chodzi o ludzi, to bardzo mocno dba. Mało tego, jedyne co może odpaść, to odpadną jakieś pieniążki i praca i tu jakiś socjal, takie bardziej zagmatwane, Tutaj jest troszeczkę będzie. Myślę, że może tej pracy troszkę Państwu zabraknąć, bo to jest takie ogólne zubożenie, zwolnienie gospodarki, pogrzebanie czegoś, ale powiem tak, będzie wielki boom w nieruchomościach. O tak, tyle mogę, kochani, powiedzieć. Czy coś w Anglii się będzie działo? Tak będzie się działo. Jest tu trzęsienie ziemi, dosłownie trzęsienie ziemi się pokazuje. Tutaj są jakieś, tutaj są wszelakie, tu są wszelakie żywioły, tu się może coś zadziać, ale tak jakby tutaj te trzęsienie ziemi największe to będzie w jakichś podatkach, finansach lub w pracy i związane z tym, słuchajcie, czy z żywnością, bo to też może być żywnością, coś się tam na zasadzie żywności, coś odchodzi, jakaś żywność odchodzi, nie wiem, a coś tutaj, jakieś działania odnośnie żywności, żywienia będzie, tak, odnośnie wszystkiego, bo piątka denarów to jest tak jakby wszystkie cztery żywioły i jeszcze coś jako wisienka na torcie dodane, tak, czyli tutaj będzie coś musiało się zadziać, ale później to wszystko tak jakby znajdzie swoje logiczne rozwiązanie i Państwu pomoże. Tutaj tak jakby myślę, że poradzicie sobie bardzo ładnie w tej Anglii. Tutaj jeszcze może coś być z walutą, też z pieniędzmi związane, bo jest to piątka denarów, czyli bazą jest ziemia, bazą jest denar, tak, czyli tak jakby związane z pieniędzmi. Tyleż, dziękuję ślicznie. I to tyleż, jeżeli chodzi o Europę. Świat dokończę jutro, może już nie dzisiaj, bo dzisiaj niestety muszę się ubierać i ruszyć troszeczkę, popracować. Pozdrawiam, buziaczki kochani. Hej, pa, a jutro mamy horoskop tygodniowy, to dokończymy później jeszcze i świat. Buziaki, hej.